Jerry i Paczka. Igrzyska olimpijskie. Spójrzcie na tego wspaniałego sportowca. Ideał olimpijczyka. Boska sylwetka. Aż trudno uwierzyć, że ma za sobą maraton. Wygląda raczej, jakby wrócił ze spaceru do sklepu za rogiem. Wspaniałe osiągnięcie tego zawodnika.
Dokładnie! O to właśnie chodzi. O sukces jednostki! Rozumiesz? Tu nie chodzi o drużynę, ani o kraj. Tu chodzi o zwycięstwo. I pamiętaj, nikt nie lubi przegranych!
Tak, tato.
O, jak to dobrze, że wrócił. Królik olimpijski, wielka maskotka radości. Spójrzcie na to! Króliczek łaskocze jednego z organizatorów.
Wielkie nieba! Co króliki mają wspólnego z olimpijskim ideałem? Olimpiada jest dla wybitnych sportowców, nie dla jakichś zwierząt!
Wow, patrzcie na to! Nowe koszulki piłkarskie Pepe Donatiego. Jest najlepszym olimpijczykiem.
Pepe Donati! Jaki on przystojny! Gdyby wszyscy faceci na świecie byli tacy przystojni i wysportowani.
A mnie mówisz co? A,
Chciałbyś.
Jesteś zupełnym przeciwieństwem Pepe Donatiego, ty sflaczała ofermo.
O co ci chodzi? Jestem najsilniejszy z całej klasy!
Chyba najsłabszy. Nie miałbyś z nami szans w żadnej dyscyplinie.
Czołem, frajerzy! Pobawimy się w olimpiadę?
Spadaj, cieniasie! Ja jestem najlepszy we wszystkim! Nie macie ze mną szans! Jestem facetem!
Dlaczego nie zmierzysz się na olimpiadzie zamiast kłócić się o to, kto jest najlepszy?
Okej, widzimy się jutro rano na łące za domem Tomasa.
Gotowi? Do biegu!
I jak? Gotowe na... O, o. To nie fair! Zaczekajcie!
Wygrałam!
To się nie liczy! Wpadł mi kamień do buta! To wszystko to był twój głupi pomysł! Przegrywamy!
O... Zaufaj mi, tym razem wygrasz.
Wygraliśmy! I tak już musi być! Ha, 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 ha!
Hej, ktoś natłuścił pałeczkę, chcemy powtórki biegu.
Co jest? Nie możecie się pogodzić z przegraną?
Oszukiwałeś, Frank!
A o co tu chodzi? Ktoś tu oszukuje? Dobrze już, spokój! Co się dzieje?
Urządziliśmy sobie olimpiadę. Chłopcy przegrywali, więc zaczęli oszukiwać.
Oszukiwaliście! Powinniście się wstydzić! Gdy byłem w waszym wieku, nigdy nie oszukiwałem, możecie być tego pewni! Byliśmy wtedy bardzo silni, a wy spójrzcie na siebie, banda oferm! Bezużyteczne słabeusze, pokolenie patałachów!
Ma rację. Jesteśmy patałachami. Przyznajmy to.
Mów za siebie. Nie pozwolę, żeby moi pulchni rodzice byli lepsi ode mnie w sporcie. Chodźcie, musimy pomyśleć o zawodach.
Są za dobrzy. Wyplątaj nas z tego.
Yy, posłuchajcie mnie, to jest koniec zawodów. Czas się pogodzić. Powinniście rywalizować ze swoimi rodzicami, a nie między sobą.
Niby po co?
Jeśli wygracie, mogą wam kupić koszulki Pepe Donatiego.
Okej, ale co jeśli przegramy?
Nie możecie przegrać. Rodzice to starocie i wapniaki.
Witamy w Królestwie Smakołyków. E, dziś pokażemy wam, jak przyrządzić pyszny sos śmietankowy z soczystym boczkiem i grubymi kawałkami wieprzowiny.
Mmm, brzmi nieźle. Frank, co ty wyprawiasz?
Wyzywam ciebie i resztę rodziców na pojedynek przeciwko swoim dzieciom, czyli nam. Jutro z rana za domem Tomasa.
No, y, widzisz, tatuś jest ostatnio bardzo zajęty.
O, daj spokój. To może być świetna zabawa. Może nawet urządzimy piknik. Zadzwonię do mamy Mimi i powiem jej o tym.
To wszystko? Po prostu się pościgamy?
Yy, no, jest jeszcze coś. Jeśli wygramy, będziecie nam musieli kupić koszulki Pepe Donatiego.
Chodź do mnie, urwij się i uściskaj swojego staruszka.
Uściskać członka drużyny przeciwnej? Nigdy! Nie zapomnijcie, że jeżeli wygramy, obiecaliście nam kupić koszulki Pepe Donatiego.
Dobrze, ale jeśli to my wygramy, musicie coś dla nas zrobić. Pomyślmy. Co powiecie na sprzątanie naszych garaży?
<laughs> Nasz garaż potrzebuje gruntownego sprzątania i to natychmiast.
Umowa stoi.
I jeszcze jedna sprawa. Dla najlepszego zawodnika dnia ufundowałem specjalny kostium olimpijski z limitowanej serii, w którym zwycięzca triumfalnie przejdzie przez miasto.
Jedzenie gotowe! Chodźcie!
To już przegięcie.
Nie martw się, Frank. Im więcej zjedzą, tym lepiej dla nas.
No co jest do diaska? Na co wy czekacie?
Organizatorzy olimpiady podjęli ostateczną decyzję. Wszystkie dzisiejsze konkurencje są odwołane z powodu opadów deszczu.
Ha! Ofermy! Co z was za mężczyźni? To tylko mrzawka! Macie być sportowcami, atletami, tytanami! Gdzie moje trampki, już ja im pokażę!
Niech ktoś poda majonez.
Majonez! Czy wy nie wiecie, jakie to niezdrowe? Co tu się dzieje? Piknik! Czy jestem jedynym w tym kraju, który regularnie trenuje i dba o swoje zdrowie?
Wiesz, trzeba się odpowiednio odżywiać, żeby być sprawnym. Czekają nas niedługo poważne zawody. Rodzice przeciw dzieciom.
Rodzice przeciwko dzieciom? Więc na co czekamy? Przestańcie jeść i bierzcie się do roboty! Czas na walkę!
Ho, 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 niezły z ciebie pitbull.
Ech, równie dobrze możemy się poddać.
Jak to poddać się? Tato Jerry'ego może i jest niezły, ale w najgorszej drużynie na świecie.
Pokonamy ich.
Dalej, dalej do przodu! Dalej!
Co ty wyczyniasz, wielorybie? Z drogi! No, tak się to robi, mięczak.
Dalej, Linda, dalej, dalej, Linda! Brawo, Linda!
Ale...
Z drogi! Nie masz szans, mając ramiona jak patyki. Nie możemy sobie pozwolić na żadne błędy!
Hej, patrz co robisz! Przestań zachowywać się jak rozpieszczony bachor! To praca zespołowa!
Zespołowa! Ja nie gram w żadnej drużynie! Tu chodzi o indywidualizm, osobisty sukces! Jeden człowiek przeciwko światu! Zwycięzca bierze wszystko!
Hej, on wszystko zepsuje.
Jeśli przegramy, to będzie twoja wina!
Ej, wiem, czego nie zrobi w pojedynkę. Następna konkurencja to sztafeta. Do biegu, gotowi?
Ha! Nie macie żadnych szans!
Start! Za chwilę będziemy musieli przekazać pałeczkę, a wtedy...
Hej!
Nie możemy tego przegrać! Sam się tym teraz zajmę! Z drogi!
Frank! Frank, szybko!
Ua!
Wygraliśmy! Wygraliśmy!
Nieprawda! Reguły mówią wyraźnie, zawodnik musi trzymać pałeczkę, gdy przekracza linię mety. Tylko to się liczy!
Jak to? Przecież pan całą trasę przebiegł sam. To niby nie jest wbrew zasadom?
Najważniejsze, że mam w ręku pałeczkę. Jak widać, wygrałem! Ponownie!
Wygraliśmy, ale czuję się... czuję, czuję się upokorzony.
Tak, on wszystko zepsuł. Myślałam, że spędzimy fajny dzień z całą rodziną. Jak zatrzymać tego maniaka?
Nie ma mowy, bym oddał swój specjalny, limitowany kostium olimpijski temu szaleńcowi. Ale ja tego nie zamawiałem.
Idealny. Zwycięzca bierze wszystko.
Dla twojej wiadomości, to twój tato zepsuł wszystko, więc ty będziesz musiał sprzątać wszystkie garaże.
W imieniu wszystkich rodziców chciałbym pogratulować ci spektakularnego, indywidualnego sukcesu. Odnieśliśmy miażdżące zwycięstwo nad dziećmi. W dowód naszego uznania chcemy podarować ci ten wyjątkowy olimpijski kostium, byś mógł odbyć rundę honorową przez miasto.
Eee, ja tego nie założę!
Jako zwycięzca powinieneś przebiec rundę honorową. Pamiętaj, jeden przeciwko całemu światu.
Ach, jestem padnięty. Mogę odpocząć?
Nie, posprzątasz garaż Roya, a po nim czekają na ciebie trzy kolejne.
To wszystko była twoja wina, Jerry. Te twoje wyzwijmy naszych rodziców. Cudowny pomysł.
Cześć, dzieciaki. Czas na paradę olimpijską.
Wszyscy kochają zwycięzcę, co? <laughs>
Tajemnicze pudełko.
Dłużej tak nie mogę. Dziesięć lat na karku i wciąż sam. Tak, to smutne.
Czołem, buraki! Patrzcie, co mam. Nowy katalog Trainexa. Mają tu sprzęt treningowy, jaki tylko można sobie zapragnąć. Moglibyśmy zbudować swoją własną siłownię.
Spadaj stąd! Nie interesują nas twoje głupie pomysły.
Właśnie. Kogo obchodzi jakaś głupia zamówiona pocztą siłownia? Mamy ważniejsze sprawy.
Ale to niezły bajer na dziewczyny. Wszyscy właściciele siłowni są otoczeni przez wielbicielki.
Naprawdę?
Zwłaszcza przystojni.
Mówisz za grosze?
Ten sprzęt jest dla nas za drogi.
Nie, spójrz tutaj. Tajemnicze pudełko za jedyne dziesięć dolców. Masz do wyboru pięć wysokiej jakości produktów z naszej linii zdrowie i sprawność. Dodatkowo dostaniesz wielofunkcyjne urządzenie do treningu.
Centrum Fitness u Franka. Dziewczyny oszaleją!
Potrzebujemy tylko podpisu kogoś z dorosłych.
Cóż za miła niespodzianka. Co mogę dla was zrobić, chłopcy?
Zbieramy podpisy poparcia dla corocznej wielkanocnej demonstracji pokutnej. Coś w rodzaju przypomnienia o idei świąt.
Przykro mi, chłopcy, karanie samego siebie to nie moja działka.
No nie, dlaczego przyjemności zawsze wymagają zgody dorosłych? Zawsze tak jest.
Możemy udać, że jesteśmy dorośli i sami podpisać zamówienie.
Poznają po piśmie, że jesteśmy dziećmi.
A, przestań.
Lepiej, żebyśmy mieli z tego jakieś dziewczyny, Jerry.
czterdzieści siedem... czterdzieści osiem... czterdzieści dziewięć... Pięćdziesiąt!
To było niesamowite, Toni!
A nie mówiłem? Dziewczyny kochają facetów z takim sprzętem.
Masz jakiś problem? Nie widziałeś nigdy mięśniomatika dwa tysiące?
To nowe wielofunkcyjne urządzenie z Trainexa. Na pewno o nim nie słyszeliście.
Pewnie, że słyszałem. Rozmawiasz z zawodowym kulturystą.
Zawodowy kulturysta? Ty? To czemu nie przyjdziesz tu i nie pokażesz, jaki z ciebie siłacz? Na co czekasz, Ofermo? Pokaż nam jakieś ćwiczenia na mięśnie brzucha.
Yy, no okej.
Już.
Okay.
Słabeusz, Słabeusz, Frank mały Słabeusz! Słabeusz, Słabeusz, Frank mały Słabeusz!
Mój sprzęt! Mój piękny sprzęt!
Przepraszam, ja, ja nie chciałem.
Ty, bałwanie, pożałujesz tego!
Tutaj będę bezpieczny.
Widzieliśmy cię, Frank!
Niech tylko powiem bratu, spierze cię na kwaśne jabłko.
Lepiej stąd nie wychodź, ty tchórzu.
Tchórzu? Ja? Nigdy! Po prostu potrzebuję ciszy i spokoju, żebym mógł pomyśleć. Mam wielki plan.
Tak? Na przykład jaki?
Ha! Nie zgadniecie! Będę miał własną siłownię.
Ojej! Czyż to nie cudowne? Przecież jesteś w tym ekspertem i w ogóle.
Frank, niech tylko cię dorwę w swoje ręce.
E, tajemnicze pudełko. Nareszcie.
Gratulujemy! Stałeś się dumnym posiadaczem zestawu do ćwiczeń Trainex, świetnych produktów fitness najwyższej jakości. W pudełku znajdziesz modną foliową torbę sportową do ćwiczenia wytrzymałości. Rzuć piłkę jak najdalej i pobiegnij ją złapać. Powtórz pięćdziesiąt razy. Sprzęt do ćwiczenia ramion. Załóż rękawiczki i wejdź na drzewo, na sam szczyt. Sprzęt ćwiczący mięśnie nóg. Połóż linkę na płaskiej powierzchni, przeskakuj nad nią złączonymi stopami przez dziesięć minut. I sportowy strój z czystego nylonu. Modny ubiór, który zwiększy twoją motywację i zmieni ćwiczenia w prawdziwą radość.
Hmm, może i jest brzydki, ale na pewno zmniejsza opór powietrza.
Nie można oczekiwać, że wszystko z pudełka będzie doskonałe.
No bo przecież to profesjonalny sprzęt. Dziewczynom na pewno się spodoba.
Co? Ty to nazywasz siłownią? Piłkę, kawałek sznurka, rękawiczki? To najbardziej żałosny widok, jaki widziałam.
Nie widzisz, że się tym ośmieszasz?
Co, ja? To siłownia Jerry'ego. Swoją otwieram jutro. Moja będzie bardzo profesjonalna.
Tak? A za sprzęt posłużą kamienie i wąż ogrodowy?
Lepiej coś wymyśl, Jerry. Muszę pokazać dziewczynom całkowicie nową siłownię. Tym razem bez żadnych dziwactw.
Wszystko jest okej, nie martw się. Możemy przecież otworzyć klub aerobiku.
Aerobiku? A co to jest?
To jakby ćwiczenia w rytm muzyki z trenerem i w ogóle. Dziś to jest w modzie i dziewczyny to uwielbiają.
A trenerzy aerobiku są popularni?
Popularni? Żartujesz? Musimy tylko zbudować kilka atrap, żeby wyglądało profesjonalnie.
I to wszystko?
Może powinieneś poćwiczyć parę układów.
Czy oni nigdy nie odpuszczą?
Ha! Popatrzcie na Franka. Co on wyprawia?
Hmm, to chyba ma być aerobik.
Mieszkanki naszego miasta zbyt długo musiały się męczyć na przestarzałym sprzęcie. Jestem dumny, iż mogę zaprosić was na otwarcie Centrum Fitness u Franka. Niniejszym ogłaszam centrum za otwarte. Witamy!
Czy to nie cudowne?
Hmm. A jak to działa? Czy możesz nam zademonstrować?
Y, to jest bardziej na pokaz. To znaczy dla zaawansowanego treningu. Naszą specjalnością jest oczywiście aerobik.
Ale czy możesz nam pokazać, jak to działa?
E, no, e, w zasadzie całkiem proste. Po prostu naciskasz tę dźwignię. Okej, jesteście gotowe się spocić?
To obrzydliwe. Wynośmy się stąd.
Nie, nie, poćwiczmy jeszcze trochę. Zaufajcie mi, mam pomysł, jak zrobić z tej siłowni jeszcze większą porażkę.
Zaczynamy! Prawa noga, lewa noga, skok i obrót. Prawa noga, lewa noga, skok i obrót.
Wow, Frank, to dopiero był aerobik. Jestem zaskoczona. A wy?
No, pewnie.
To był najlepszy aerobik, jaki w życiu widziałam.
Jasne. Mamy wiele koleżanek, którym na pewno też się spodoba. Jesteś najlepszy, Frank.
Tak! Nareszcie! Chłopaki, przygotujcie się na najazd lasek.
Chcą dziewczyn? Mają to jak w banku. <laughs>
E?
Czy to tu są zajęcia z aerobiku?
E?
Wiedziałem, że coś tu jest nie tak.
O nie! I co my zrobimy z tymi dinozaurami?
Niesamowite, Frank!
Co jest, Frank? Kiedy w końcu zaczniemy? Nie możemy się doczekać.
Ech.
Musimy rozwiesić te zdjęcia w szkole.
Hmm, no, no. Chyba im się udało zorganizować tę pokutną demonstrację.
Na zlecenie Jetix i Z-Tekst, udźwiękowienie i montaż Iwo Dowsilas i Mirosław Gongola. Tekst polski Anna Hajduk, reżyseria Ireneusz Załóg. W polskiej wersji wystąpili Magdalena Korczyńska, Izabela Malik, Anita Sajnóg, Renata Spinek, Ryszarda Celińska, Jakub Skupiński, Dariusz Stach, Tomasz Śliwiński, Maciej Walentek i inni.